Cześć kochani! Moto Ciekawostki od Moto Szczecin, odcinek trzynasty. Tym razem chciałbym Wam opowiedzieć historię pewnej kultowej serii motoryzacyjnych zdjęć. Wszystko zaczęło się na początku lat sześćdziesiątych, kiedy prezydent Kennedy ogłosił start amerykańskiego programu kosmicznego. Wówczas wszystko, co miało związek z przemysłem kosmicznym, zaczęło robić totalny szał. To się wszystko sprzedawało na pniu i przynosiło krociowe zyski. I to samo dotyczyło amerykańskich astronautów. Ich twarze można było znaleźć wtedy absolutnie na wszystkim, zaczynając od pudełek, e, zapałek, poprzez, e, pudełka na lunch, a skończywszy na szynce. Szukano również amerykańskiego samochodu, który odzwierciedlałby ich charakter pracy. Nie od razu na to wpadli, ale początek był niezły. W sześćdziesiątym pierwszym, kiedy Alan Shepard został pierwszym Amerykaninem w kosmosie, koncern G M sprezentował mu nowiutką Corvette z rocznika sześćdziesiąt dwa. I był to świetny pomysł, bo dla porównania Yuri Gagarin za swój wyczyn dostał francuską Matra Jet z silnikiem jeden trzy. Na tym w zasadzie zaangażowanie koncernu G M mogłoby się zakończyć, gdyby nie Jim Rathmann. Był on sprzedawcą z Florydy, który posiadał salon Chevroleta, a w którym to salonie bardzo często w części samochodowe zaopatrywali się astronauci z przylądka Canaveral. Szefostwo firmy dowiedziało się o tym jakimś cudem i postanowili ten fakt wykorzystać. Umożliwili astronautom leasing dowolnego modelu Chevroleta za jednego dolara. I zgadnijcie, jaki model był najbardziej popularny. I właśnie dzięki tej decyzji możemy do dziś podziwiać zdjęcia, na których astronauci pozują, siedząc na swoich korwetach, na tle rakiet kosmicznych. Tak się robi reklamę, kochani.